Styczeń 2026 rok może zapisać się jako miesiąc, który realnie zmieni sytuację finansową tysięcy emerytów w Polsce. Pojawia się bowiem jedno pytanie, które dziś rozgrzewa rozmowy przy kuchennym stole, w kolejkach i w internecie. Czy ZUS rzeczywiście wypłaci dodatkowe 800 i czy ty też się do tego kwalifikujesz? Informacje są już potwierdzone, ale jak zwykle diabeł tkwi w szczegółach. Nie każdy dostanie pieniądze automatycznie, nie każdy w tym samym terminie i nie każdy w tej samej wysokości. Właśnie dlatego ten materiał jest tak ważny. Za chwilę wyjaśnimy, skąd dokładnie bierze się świadczenie 800 dla emerytów, kogo obejmują nowe zasady od stycznia 2026 roku i jakie warunki trzeba spełnić, aby ZUS faktycznie przelał pieniądze na konto. Dowiesz się też, czy konieczne będzie składanie wniosku, jakie grupy seniorów są na uprzywilejowanej pozycji i kto mimo dobrych wiadomości może zostać pominięty. W sieci krąży mnóstwo sprzecznych informacji, a jeden błąd lub brak wiedzy może sprawić, że stracisz świadczenie, które po prostu ci się należy. Jeśli jesteś emerytem, rencistą albo pomagasz komuś bliskiemu ogarnąć sprawy z ZUS-em, ten film może oszczędzić ci stresu, czasu i pieniędzy. Zostań z nami do końca, bo wszystko wytłumaczymy jasno, spokojnie i bez urzędowego bełkotu. A jeśli uważasz, że takie informacje powinny docierać do jak największej liczby seniorów, zostaw łapkę w górę pod tym filmem, to naprawdę pomaga i motywuje nas do dalszej pracy. Teraz przechodzimy dokładnie do tego, co najbardziej Cię interesuje, czyli do konkretów. Bo choć hasło 800 dla emerytów brzmi jasno i obiecująco, rzeczywistość, jak to zwykle bywa w przypadku świadczeń z ZUS, jest nieco bardziej złożona. Od stycznia 2026 roku wchodzą w życie rozwiązania, które dla części seniorów oznaczają realny zastrzyk gotówki, ale tylko pod warunkiem, że spełnią określone kryteria. I to właśnie te kryteria decydują o tym, czy pieniądze pojawią się na Twoim koncie, czy pozostaną jedynie nagłówkiem w wiadomościach. Na początek trzeba jasno powiedzieć jedno: to nie jest nowe 800 w rozumieniu świadczenia rodzinnego. Nie ma tu prostego mechanizmu, że każdy emeryt w Polsce dostaje co miesiąc dodatkowe 800 zł. ZUS wprowadza rozwiązanie skierowane do konkretnych grup seniorów, głównie tych, których świadczenia są niskie lub którzy spełniają określone warunki dochodowe. I właśnie tu zaczynają się pytania, wątpliwości i niestety sporo dezinformacji, które krążą w internecie. W styczniu 2026 roku ZUS zacznie wypłaty w oparciu o nowe progi i przeliczenia, które mają na celu wyrównanie sytuacji finansowej najsłabszych emerytów. Dla wielu osób oznacza to realne kilkaset złotych więcej miesięcznie, ale tylko wtedy, gdy ich łączny dochód mieści się w określonych granicach. W praktyce ZUS będzie brał pod uwagę nie tylko samą emeryturę podstawową, ale również dodatki, renty, a w niektórych przypadkach także inne źródła dochodu. To bardzo ważne, bo wiele osób zakłada, że liczy się wyłącznie kwota na decyzji emerytalnej, a to nie zawsze prawda.
Co więcej, nie każdy senior dostanie te pieniądze automatycznie. W części przypadków ZUS rzeczywiście wykona wszystko sam, bazując na danych, które już posiada. Ale są też sytuacje, w których konieczne będzie złożenie wniosku albo uzupełnienie dokumentów. I tu pojawia się pierwszy poważny problem. Jeśli ktoś nie dopilnuje formalności na czas, wypłata może się opóźnić albo w ogóle nie dojść do skutku. Dlatego tak ważne jest, aby wiedzieć, do której grupy się należy i jakie kroki trzeba podjąć jeszcze przed początkiem 2026 roku. Wielu emerytów pyta też, czy nowe 800 będzie jednorazowe, czy wypłacane co miesiąc. Odpowiedź nie jest jednoznaczna, bo zależy od indywidualnej sytuacji. Dla części osób mówimy o stałym podwyższeniu miesięcznego wsparcia, dla innych o dodatku okresowym, który będzie przysługiwał tylko przez określony czas. ZUS jasno komunikuje, że celem nie jest rozdawanie pieniędzy wszystkim, ale skoncentrowanie pomocy tam, gdzie faktycznie brakuje środków na podstawowe potrzeby. I właśnie dlatego tak istotne jest, by nie opierać się wyłącznie na nagłówkach w stylu każdy emeryt dostanie 800. To brzmi dobrze, ale może wprowadzić w błąd. W praktyce wszystko rozbija się o szczegóły, wysokość twojej emerytury, ewentualne dodatki, sytuację rodzinną oraz to, czy spełniasz kryteria ustalone przez ZUS na 2026 rok. Jeden drobny szczegół może zdecydować o tym, czy dostaniesz pełną kwotę, część świadczenia, czy niestety nic. Za chwilę przejdziemy do bardzo konkretnych przykładów, które pokażą Ci czarno na białym, kto realnie może liczyć na wypłatę 800, a kto powinien przygotować się na inne scenariusze. Omówimy też, co zrobić krok po kroku, aby nie przegapić swoich pieniędzy i jak sprawdzić swoją sytuację jeszcze przed styczniem 2026 roku. I właśnie tu pojawia się moment, w którym wiele osób jest szczerze zaskoczonych, bo okazuje się, że nawet emeryci z podobnymi świadczeniami mogą dostać zupełnie różne decyzje z ZUS. Wróćmy więc do konkretów, bo właśnie na tym etapie większość emerytów zaczyna naprawdę liczyć i porównywać swoją sytuację z tym, co zapowiada ZUS. Wyobraź sobie dwie osoby, które na papierze mają bardzo podobne emerytury. Różnica między nimi to zaledwie kilkadziesiąt złotych miesięcznie. Jedna z nich w styczniu 2026 roku zobaczy na koncie dodatkowe pieniądze, druga nie dostanie ani złotówki. I to nie dlatego, że ktoś został oszukany, ale dlatego, że system działa według sztywnych zasad, które dla wielu osób są zupełnie nieintuicyjne. ZUS przy ocenie prawa do świadczenia związanego z 800 nie patrzy wyłącznie na kwotę emerytury podstawowej. Liczy się tak zwany dochód całkowity. Oznacza to, że jeśli oprócz emerytury otrzymujesz na przykład dodatek pielęgnacyjny, rentę po współmałżonku albo inne stałe świadczenie, wszystko to zostaje sumowane. I właśnie tutaj wielu seniorów wpada w pułapkę myślenia, że przecież mam niską emeryturę, więc na pewno się kwalifikuję.
Niestety, w praktyce bywa inaczej. Są też przypadki odwrotne, które potrafią pozytywnie zaskoczyć. Osoby, które przez lata żyły w przekonaniu, że i tak nic im się nie należy, nagle odkrywają, że po przeliczeniu dochodów mieszczą się w kryteriach i mogą liczyć na realne wsparcie. ZUS w 2026 roku ma szczególnie mocno skupić się na seniorach samotnych, osobach z długą historią pracy, ale bardzo niskim świadczeniem oraz tych, którzy z przyczyn zdrowotnych nie mieli możliwości zwiększenia kapitału emerytalnego. Bardzo ważnym elementem są też terminy. Styczeń 2026 rok to nie tylko moment wypłat, ale także granica formalna. To oznacza, że sytuacja dochodowa z końca 2025 roku może mieć kluczowe znaczenie. Jeśli w grudniu ktoś otrzymał jednorazową premię, wyrównanie albo dodatkowe świadczenie, może to wpłynąć na decyzję ZUS-u. I tu znów pojawia się problem, o którym mówi się zdecydowanie za mało, wiele osób dowiaduje się o tym dopiero po fakcie, gdy decyzja już zapadła. Nie można też zapominać o emerytach, którzy dorabiają. Nawet niewielkie dodatkowe dochody, na przykład z umowy zlecenia, mogą zmienić ostateczną kwalifikację. ZUS nie karze za aktywność, ale w przypadku świadczeń opartych na kryterium dochodowym liczy się każda złotówka. Dlatego tak istotne jest, aby przed styczniem 2026 roku dokładnie sprawdzić swoją sytuację i, jeśli to możliwe, przygotować się odpowiednio wcześniej. W tym wszystkim pojawia się jeszcze jedna kwestia, która budzi ogromne emocje, czy trzeba składać wniosek? Odpowiedź brzmi, to zależy. Dla części emerytów ZUS dokona wypłat automatycznie, korzystając z danych, które już posiada. Ale są też grupy, które bez złożenia odpowiedniego dokumentu nie dostaną nic, nawet jeśli spełniają wszystkie warunki. I właśnie tu najczęściej dochodzi do frustracji, bo brak jednego formularza może kosztować kilkaset złotych miesięcznie. Warto też wspomnieć o tym, że decyzje ZUS nie zawsze są ostateczne. Jeśli ktoś otrzyma odmowę, a uważa, że została wydana niesłusznie, będzie miał prawo do odwołania. Problem w tym, że proces ten wymaga czasu, cierpliwości i wiedzy. Dlatego znacznie lepiej jest zadbać o wszystko wcześniej, niż później walczyć o pieniądze, które mogłyby już leżeć na koncie. I teraz dochodzimy do momentu, który dla wielu widzów okaże się kluczowy. Bo istnieje pewna grupa emerytów, o której mówi się bardzo rzadko, a która może zyskać najwięcej. To osoby, które spełniają warunki tylko na granicy i które jednym prostym krokiem mogą przesunąć się do grupy uprawnionej. Ten szczegół często umyka uwadze, a może zdecydować o tym, czy w 2026 roku otrzymasz pełne wsparcie, czy zostaniesz z niczym. W następnym fragmencie pokażę dokładnie, o jaki krok chodzi, jak go wykonać zgodnie z prawem i dlaczego ZUS sam o tym nie przypomina. To właśnie tutaj wielu seniorów mówi później, gdybym wiedział wcześniej, wszystko wyglądałoby inaczej.
I właśnie teraz dochodzimy do tego elementu, który dla wielu emerytów okaże się najważniejszy w całej tej historii. Ten jeden szczegół, o którym ZUS mówi bardzo ogólnie albo wcale, a który może przesądzić o tym, czy dodatkowe pieniądze faktycznie pojawią się na Twoim koncie w styczniu 2026 roku. Chodzi o aktualność danych i sposób, w jaki ZUS ocenia Twoją sytuację w danym momencie, a nie to, jak wyglądała ona kilka lat temu, gdy przechodziłeś na emeryturę. Wielu seniorów żyje w przekonaniu, że skoro raz złożyli wszystkie dokumenty, to system sam już wszystko wie. Niestety rzeczywistość wygląda inaczej. ZUS działa na podstawie informacji, które ma w swoich rejestrach, ale jeśli coś się zmieniło, a nie zostało zgłoszone, urząd nie zawsze to uwzględni. Może to dotyczyć na przykład zakończenia dorabiania, utraty dodatkowego świadczenia, zmiany sytuacji rodzinnej czy nawet śmierci współmałżonka, po której dochód realnie się obniżył. Jeśli takie zmiany nie zostały formalnie odnotowane, ZUS może uznać, że przekraczasz próg dochodowy, choć w praktyce już dawno jesteś poniżej niego. I tu pojawia się ten kluczowy krok, o którym wspominałem wcześniej. Przed końcem 2025 roku warto dokładnie sprawdzić swoje dane w ZUS i jeśli trzeba, je zaktualizować. To może być zwykła wizyta w placówce, rozmowa z doradcą albo kontakt przez platformę elektroniczną. Dla wielu osób brzmi to banalnie, ale właśnie ten banalny krok decyduje o setkach złotych miesięcznie. ZUS sam z siebie nie zawsze informuje, że coś wymaga uzupełnienia, bo formalnie nie ma takiego obowiązku. Odpowiedzialność spada na emeryta. Kolejna sprawa to terminy wypłat. Nawet jeśli wszystko się zgadza i świadczenie zostanie przyznane, nie każdy zobaczy pieniądze na koncie dokładnie w tym samym dniu. ZUS wypłaca świadczenia według harmonogramu, a nowe dodatki mogą pojawić się razem z emeryturą albo jako osobny przelew. To ważne, bo część osób zaczyna się niepokoić, gdy w styczniu wpływa tylko standardowa emerytura, a 800 jeszcze nie ma. W wielu przypadkach to kwestia kilku lub kilkunastu dni, a nie odmowy. Nie można też pominąć emocjonalnej strony całej sprawy. Dla wielu seniorów dodatkowe kilkaset złotych to nie jest luksus, ale realna ulga. To możliwość wykupienia leków bez liczenia każdego grosza, opłacenia rachunków bez stresu albo drobnej pomocy wnukom. Dlatego tak frustrujące są sytuacje, w których ktoś traci to wsparcie tylko dlatego, że zabrakło jednej informacji lub jednego dokumentu. Ten system nie wybacza niewiedzy, ale daje szansę tym, którzy się przygotują. Na koniec chcę jasno powiedzieć jedno: nie zakładaj, że skoro ktoś inny dostanie 800, ty też na pewno dostaniesz. I nie zakładaj, że skoro komuś odmówiono, tobie również się nie należy. Każda sytuacja jest oceniana indywidualnie.
Najrozsądniejsze, co możesz zrobić, to potraktować styczeń 2026 rok jako punkt kontrolny i przygotować się do niego z wyprzedzeniem. Sprawdź swoje dokumenty, upewnij się, że ZUS ma aktualne dane i nie bój się zadawać pytań. To twoje pieniądze i masz prawo wiedzieć, czy i na jakich zasadach możesz je otrzymać. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, masz już wiedzę, której wielu emerytów wciąż nie ma. Wiesz, że 800 dla emerytów to nie pusty slogan, ale też nie prezent dla wszystkich. Wiesz, na co zwrócić uwagę i gdzie najczęściej popełniane są błędy. Teraz wszystko zależy od tego, czy wykorzystasz te informacje w praktyce. Jeżeli ten materiał pomógł Ci lepiej zrozumieć, co naprawdę wydarzy się w styczniu 2026 roku i jak przygotować się na decyzję ZUS-u, zostaw łapkę w górę pod tym filmem. To sygnał, że takie treści są potrzebne i że warto je dalej tworzyć, żeby jak najwięcej seniorów nie zostało zaskoczonych ani pominiętych.